Siema, słuchajcie, witajcie w czwartym odcinku z prezentacji trzeciej edycji High Economy. Słuchajcie, ten odcinek będzie jeszcze lepszy niż poprzedni. Nie no, po prostu ja się tym jaram, tak że to jest niesamowite, serio. trzydzieści lajków losujemy komuś rangę, w przypiętym komentarzu macie osobę, która wygrała rangę z poprzedniego odcinka. Jak widać, drop wam się mega spodobał, więc bardzo z tego powodu się cieszę. I w tym odcinku zaprezentuję wam skrzynki, przede wszystkim skrzynki i to, jak kozacko to będzie wszystko wyglądać i zmiany i nowości z tym związane, także zapraszam do oglądania. Dawajcie znać, co o tym sądzicie. No i co? Ym, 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 nie przedłużam, oglądajcie. Jak można zauważyć, tutaj spawn powoli przypomina spawn, słuchajcie. Jak widzicie, już macie tutaj pięknie, ładnie enchant na trzydzieści na spawnie oczywiście i przygotowane skrzyneczki, skrzyneczki. Nazwy skrzyneczek się nie zmieniły, drop mniej więcej jest też ten sam, co był na początku drugiej edycji, jednakże będzie taka duża zmiana, co za chwilę wam właśnie pokażę. W sumie ten odcinek nie będzie jakiś długi, ale zaprezentuję wam, co takiego ciekawego będzie oprócz tych rzeczy, które były wcześniej właśnie w tych skrzynkach. Oczywiście no w tej najsłabszej nie, no bo ta najsłabsza, no to, no to tutaj są takie podstawowe przedmioty, ale pokażę wam kozackie rzeczy, które będą dodane właśnie do tych lepszych skrzynek, czyli do skrzynki Fire, Energy i Dropper na pewno, więc będzie to na pewno, albo wiecie, poczekajcie, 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 może jeszcze inaczej, bo teraz mi przyszedł pomysł, że po prostu zrobimy tak, że będą różne poziomy tych sakiewek. Jak widzicie, jest sakiewka pieniędzy, sakiewka y, ilości bloków, y, w tym wypadku tutaj diamentów i sakiewka właśnie expa, więc myślę, że będzie tak, że po prostu tutaj na przykład będzie sakiewka poziomu pierwszego, tu będzie sakiewka poziomu tam piątego i tak dalej, i tak dalej, bo oczywiście skrzynia Dropper jest to najlepsza z tych y, pięciu skrzynek. Więc tak, pokażę wam, jak to będzie kozacko wyglądać. Więc sakiewka pieniędzy będzie wam losować pieniążki od na przykład dziesięciu tysięcy do pięćdziesięciu tysięcy. W momencie, kiedy postawicie, to zobaczcie, to jest tak kozackie, serio, to jest tak kozackie. Mam nadzieję, że nie zepsuje mi się, bo zepsułam coś z tymi hologramami i o, ale zniknął, dobra. Jak widzicie, losuję to w ten sposób. Teraz zobaczcie, tak samo właśnie losuję tutaj ilość diamentów, więc możecie takie coś będziecie mogli z tych skrzynek tutaj sobie wylosować. Mam nadzieję, że to też, o, dobra, znikło, kozacko. I, i tutaj ostatnio właśnie możecie sobie wylosować ilość expa, znalazłeś osiemset trzydzieści sześć expa i właśnie to dodaję wam wszystko pięknie, ładnie do ekwipunku. I ogólnie muszę wam zaprezentować, ponieważ są nowe skrzynki, już nie ma tamtych wcześniejszych, wygląda to mniej więcej tak, no myślę, że ładniej niż było to wcześniej. Yy, I co tu jeszcze? Co tu jeszcze mogę wam pokazać? Pokażę wam teraz, jak wygląda otwieranie skrzynek. Ogólnie zmiana jest taka, że po prostu nie będzie tego wszystkiego tak pisało na czacie, tylko będzie jedna informacja, że jakiś gracz otworzył skrzynkę, żeby nie było aż takiego syfu. Myślę, że te komunikaty są superanckie i właśnie w momencie, kiedy się wylosuje, no to do tej, do tej osoby, co losowała, otwierała skrzynkę, będzie informacja właśnie, co dropła. I oczywiście myślę, że tak, w każdej skrzynce oczywiście, tak jak to było wcześniej, jest nagroda legendarna, jest nagroda mityczna, czyli najlepsza po prostu z możliwych w danej skrzynce, więc myślę, że właśnie te nagrody mityczne będzie wyświetlało na czacie, jeżeli ktoś coś takiego dropnie, żeby można, wiecie, gzy napisać czy coś. Yy, otwórzmy sobie od razu jeszcze skrzynię Dropper i zaraz pokażę wam taką wisieneczkę na torcie, yy, co takiego jeszcze zajebistego będzie właśnie z tymi skrzynkami yy, dodanego. I dobra, otwórzmy sobie jeszcze ostatnią skrzynię Energy.
Mm, jak widzicie, to wygląda tak, więc myślę, że fajniej możecie dawać też znać, co o tym sądzicie, o tych wyglądach i tym wszystkim. Mm, Dobra, spawner, no tego na razie nie nadaję, bo tak jakby no nie wszystkie pluginy mam wgrane, dlatego też y, na przykład spawnera teraz mi nie nadało, ze względu na to, żeby szybciej mi się serwer restartował i robię te rzeczy, wiecie, na bieżąco, no nie chce mi się tego tłumaczyć, nieważne. Ale teraz uwaga, uwaga, słuchajcie, będzie coś takiego jak skrzynie miesięczne, słuchajcie, to będzie też do zakupienia w item shopie, oprócz tych skrzynek, które macie tutaj, one będą mega drogie, bo będą naprawdę O P, zajebiste koks itemy z tych skrzynek robić. Będzie to na takiej zasadzie, myślę, że to też jest fajna zmiana, ciekawa i myślę, że, myślę, że, myślę, że yy, możliwe, że dodam też to za monety na przykład, czy coś. Zobaczymy, zobaczymy jeszcze, jak to będzie, ale będzie to na takiej zasadzie, że na przykład w tym momencie mamy październik, to mamy taką skrzynię październikową, ale w listopadzie już będzie inna skrzynka do kupienia, czyli skrzynia listopadowa. Właśnie tu macie informację, że co miesiąc będzie, czekajcie, nowa skrzynia. Wszystkie informacje na temat tego, co będzie dropić w danej skrzyni, będziecie mieć pod ukośnik chest M S C wypisany i właśnie informacja, aktualnie najlepsza skrzynia to jest październik chest, yy, czyli to, co mamy w tym momencie. Ale teraz uwaga, teraz padniecie po prostu, padniecie w tym momencie, jak zobaczycie, jak to się otwiera. Patrzcie się na to. Klikamy, tylko od razu mówię, że komunikaty to wszystko jeszcze jest do poprawy, ponieważ ja to nagrywałam jeszcze przed wprowadzeniem tych rzeczy, dlatego też, no, byle co jest ustawione w tym momencie. Ale uwaga, proszę Państwa, patrzcie się na to, po prostu to jest, to jest tak, to będzie taki fun i taka zabawa, że ja nie wiem. Tu jest informacja właśnie, że gracz otwiera skrzynkę, najlepszą skrzynkę i zobaczcie się, tylko nie słychać też, bo są takie zajebiste efekty dźwiękowe. I w tym momencie właśnie tutaj dropi wam do E Q to, co dropliście, plus informacja właśnie co, jaką nagrodę się dostało. Ej, kozackie, co? To jest po prostu kozackie, musicie przyznać, że to jest zajebiste. Więc jeżeli chodzi... Ty, przepraszam, czy skiny tutaj tym N P C-tom wyparowały gdzieś? O! Dobra, Steve'y się porobiły. <laughs> Nieważne. Możecie dać znać, co o tych skrzynkach sądzicie, słuchajcie. I, i to by było na tyle z prezentacji skrzynek, bo w sumie chyba więcej nie mam co tutaj do pokazania. I aha, jeszcze jedną ważną zmianą jest to, że wcześniej w skrzyniach były na przykład y, voucher na latanie, tak? Tylko że teraz został podzielony, ponieważ w item shopie możecie kupić latanie na trzydzieści dni, które jest tańsze, i latanie na całą edycję. Dlatego też na przykład w skrzyni Fire, słuchajcie, będziecie mieć tutaj możliwość latania na trzydzieści dni, ale w Energy już macie na przykład na całą edycję. To jest też taka ważna zmiana, żebyście wiedzieli w tych skrzynkach i w item shopie, przy okazji wam właśnie też wspomniałam o tym, yy, będzie to, wcześniej było osiem złotych za latanie na całą edycję, teraz jest dziesięć złotych za latanie na całą edycję, ale sześć złotych na trzydzieści dni, więc możecie sobie wybrać, co takiego chcecie. Myślę, że taka opcja jest fajniejsza niż yy, ta wcześniejsza. No i słuchajcie, i to by było na tyle. Dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!